Cześć kochani, tu Anai. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejną niedzielę, w kolejnym 12. już odcinku z serii Anai lubi Art Journal. Muszę Wam powiedzieć, że w ostatnim tygodniu spłynęło do mnie strasznie dużo dobra, strasznie dużo, bardzo dużo super fajnych wiadomości, takich okruchów ciepła, okruchów dobra, takich rzeczy, których się zupełnie nie spodziewałam. Słuchajcie, taka sytuacja, w której obce jakby nie było osoby, piszą do mnie wiadomości i piszą o tym, że zaczęły robić art journal, albo odważyły się, albo że właśnie miały od dawna, a bały się spróbować i tak dalej, że gdzieś tam komuś otworzyłam głowę. To jest tak super fajne. I powiem Wam, że łapię się czasami na tym, bo tak jak mówiłam, te wpisy, które robię w tej serii, są raczej proste. Mam takie założenie, że przynajmniej póki co nie sięgam tutaj po jakieś strasznie skomplikowane techniki, bo właśnie zależy mi na tym, żeby pokazać Wam co tydzień trochę inaczej, ale żeby pokazać Wam, że tak naprawdę nie trzeba mieć dużej ilości rzeczy. Oczywiście nadal od czasu do czasu słyszę głosy typu, no tak, super, ja bym chciała to robić, ale jeszcze muszę sobie tam dokupić dużo rzeczy. No i ja bym bardzo chciała Wam pokazać, że prawdopodobnie nie musisz dokupować nic. Prawdopodobnie większość rzeczy, które masz, spokojnie da się wykorzystać w art journalu. No ale oczywiście jakby zdaję sobie sprawę z tego, że każdy ma swoje tempo, każdy ma swoje potrzeby. Mówiłam Wam zresztą sama o tym, że ja przez jakiś czas art journala nie robiłam, więc jakby spoko, mam z tym luz, ale jest to strasznie miłe i cieszę się, że udaje mi się zachęcić kolejne osoby, bo wydaje mi się, że jest to taka droga, której warto chociaż spróbować. Okej, ja przyjmuję w pełni to, że być może art journal nie jest dla wszystkich.
I że być może są osoby, dla których to nie jest nic ciekawego, nic atrakcyjnego, ale myślę, że jest to coś takiego, czego naprawdę warto spróbować. Muszę Wam powiedzieć, że generalnie ja mam w życiu bardzo takie mocne poczucie, że każdy z nas jest indywidualną jednostką i że każdy jest na swój sposób unikalny i nie da się wrzucić wszystkich do jednego worka. Natomiast wydaje mi się, że są pewne rzeczy, które mogą być dobre dla każdego. Tylko oczywiście pod tym warunkiem, i to jest to, co powtarzałam chyba dotychczas w każdym jednym odcinku, że ten art journal dopasujecie do siebie. Nie chodzi tutaj o to, żeby robić dokładnie to, co ja robię, czy kopiować moje wpisy, chociaż nie mam z tym problemu. Jeżeli jest to droga, która sprawi, że zrobicie swoją pierwszą, drugą, trzecią stronę, to mam z tym totalny luz. Aczkolwiek zachęcałam Was bardzo do tego, żeby na którymś etapie próbować po prostu po swojemu. Bo mam takie przekonanie dość głębokie, że powtarzając tylko kroki innych, nigdy tak naprawdę nie uczymy się tworzenia po swojemu. Jakby wydaje mi się, że o ile na początku kopiowanie czy inspirowanie się pracami innych osób jest jak najbardziej takim elementem, który może Was zachęcić i może Wam pomóc stworzyć coś, co będzie Wam się podobać. O tyle no w którymś momencie warto jest próbować po swojemu. Oczywiście może być tak, że na początku nie będzie Wam się to podobać, ale nadal warto potem się zastanowić nad tym, które elementy z czyjejś pracy mi się podobają, a które elementy nie. <laughs> Albo jeszcze inaczej. Taka metoda, którą na pewno mogę Wam polecić, to jest zebranie dużej ilości inspiracji i powybieranie. Czyli patrzymy sobie, mamy, nie wiem, 12 zdjęć różnych prac przed sobą i na przykład patrzymy, o, tu podobają mi się kolory, to chciałabym wziąć kolory stąd, kompozycję stąd, tutaj jest jakiś detal, który jest fajny, tutaj mi się podoba kwiatek, motylek, cokolwiek. Wiecie, i tak pomieszać. I to już będzie proces twórczy. Jeżeli wybierzecie sobie różne elementy i zrobicie z nich taki swój własny miszmasz, to będzie już w tym wasza ręka. Jeżeli weźmiecie jedną pracę i spróbujecie ją odtworzyć krok po kroku, To będzie wasza praca, która jest kopią innej pracy. Mówię, nie jest to przestępstwem, na pewno nie jest to przestępstwem w waszym własnym art journalu, którego nie musicie nikomu pokazywać, ale na pewno <laughs> na pewnym etapie warto jest i gorąco Was zachęcam do tego, żeby jednak próbować tworzyć po swojemu i zastanawiać się troszeczkę bardziej nad tym, jaki jest mój styl, jaki jest, co chcę zrobić, co chcę przekazać i tak dalej. No dobra, a jeżeli chodzi o warstwę wizualną dzisiejszej mojej pracy, to powiem tak, znowu, i jestem tym zaskoczona, znowu sięgnęłam po surową kartkę, czyli nie zabezpieczyłam jej przezroczystym gesso, ale to też jest ważne i chciałabym Wam o tym powiedzieć. Na przykład, jeżeli używacie farb akrylowych, to nie musicie tego gessu używać. Gesso, którego ja tak namiętnie używam, żeby zabezpieczyć pracę, gesso się Wam przyda w momencie, kiedy będziecie chcieli używać jakichś mediów na bazie wody. Tuszu z wodą, akwareli, mgiełek i tak dalej. Ja często mówię o tym, że zabezpieczam strony jakby na zapas, bo ja często nie wiem, co będę chciała robić. Natomiast tutaj, i przyznaję się bez bicia, też nie wiedziałam, co będę chciała robić i poszłam w kierunku, który jest mi bliski. Zaczęłam od nakładania kredek Distress i rozmazywania ich za pomocą białej farby akrylowej. Po prostu zabawa. Nie miałam kompletnie żadnego pomysłu. Po prostu chciałam stworzyć jakieś takie kolorowe tło. Potem okazało się, że zostało mi dość sporo wyciśniętej stópki białej farby i było mi szkoda ją wyrzucić, więc zaczęłam malować jakieś kropki. Kropki takim starym, rozczapierzonym i niezbyt, i takim dość sztywnym pędzlem, więc one nie były zbyt idealne, ale spoko. Potem sięgnęłam po mniejszy pędzelek i troszeczkę tam sobie popoprawiałam. Dodałam trochę białych kropeczek. Dodałam trochę jakichś kreseczek malowanych tuszem, aczkolwiek jeżeli chodzi o kredki Distress, to w moim odczuciu dobrze jest dać im troszeczkę podeschnąć, bo przez to, że robiłam tę pracę i naprawdę tym razem ten wpis robiłam dokładnie 19 minut. Spojrzałam na zegarek i one były jeszcze takie troszeczkę mokre, tłusto mokre, więc kiepsko mi się na nich rysowało, więc odpuściłam. No i przykleiłam te urocze dzieciaczki i napis. I to jest wszystko. No i właśnie, słuchajcie, i stworzyłam sobie ten wpis, nie mając na niego żadnego pomysłu, tworząc go dla zabawy, dla po prostu rozrywki, dla stworzenia, zapełnienia kolejnej strony. Nie miało to jakiegoś głębokiego, ukrytego sensu. Możecie zobaczyć na filmie, że dobieram sobie napis, szukam po prostu, czytam napisy i patrzę, co by mi tutaj pasowało. A muszę Wam powiedzieć, że dzień po tym, jak go stworzyłam, spojrzałam na niego jakimś takim zupełnie nowym spojrzeniem, bo powydarzały się tam różne rzeczy wokół mnie, które sprawiły, że tak trochę inaczej mi się perspektywa ustawiła. I pomyślałam sobie, że to jest w ogóle takie strasznie ciekawe, że wiecie, tworzycie coś, nie zastanawiając się nad tym, czysto intuicyjnie, mówię, eksperymenty i zabawa, a potem patrzycie na to i wam się otwierają jakieś takie klapki w mózgu. I nagle patrzę na tę stronę i widzę tutaj jakąś radość, jakąś nową energię, jakieś wewnętrzne dzieci <laughs> i jakąś myśl przewodnią. I myślę sobie, że to jest super fajne. Muszę Wam powiedzieć, że dla mnie eksperymenty z art journalem są bardzo fajną drogą poszukiwania też takiego swojego ja. I to jest coś, o czym warto pomyśleć, aczkolwiek nie trzeba. Tak jak mówiłam, dla każdego art journal może być czymś innym. I jeżeli absolutnie do Was nie przemawia klimat autoterapii, jakiegoś takiego intuicyjnego wyrzucania rzeczy z siebie, to absolutnie nie musicie iść w tym kierunku. Jakby spoko, w ogóle nie zawracajcie sobie tym głowy. Pamiętajcie o tym, że dobra zabawa i eksperymenty i przede wszystkim rozwijanie swojego twórczego zmysłu i swojej techniki jest tutaj super zabawą i polecam to wszystkim. No dobra, bardzo Wam dziękuję. Zapraszam oczywiście za tydzień i bardzo chętnie usłyszę, czy przeczytam w komentarzach, jak Wy podchodzicie do Art Journala, jeżeli już go faktycznie tworzycie, czy jest to właśnie takie pole typowo do eksperymentów, czy chcecie zrobić coś ładnego i mieć ładny albumik wypełniony ładnymi stronami, czy może eksperymentujecie troszeczkę z podświadomością i jakimś takim poszukiwaniem głębszego, głębokiego sensu. Dajcie znać, jeżeli macie ochotę oczywiście. Do usłyszenia za tydzień. Pa, pa!